Z tej strony fanlegomaniak, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie kilka meczyków na nowej odsłonie EA Sport. Mam nagrody, przed chwilą wygrałem 4-0 i nagrałem z tego shorta. Jak strzał, po prostu z główki piękny strzał był. Więc zaczynamy pierwszy mecz. Tutaj powinien... I znowu z Realem Madryt gramy, Hiszpania, Real Madryt. Ostatnio graliśmy z Realem Madryt. Tego pozdrawiam, pozdrawiamy. A więc co, zaczynamy mecz. Trafiłem ostatnio Salaha 105, ale go lepszym. I oni mają bardzo podobny skład do mojego, tylko ja mam to lepszy. I zaczynamy pierwszą połowę meczu. Salah od razu troszkę miejsca. Salah, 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 Salah. Prawą stroną Salah i gol! Musanych Salah. Jak on tutaj gra. On piękne sytuacje tworzy. O, nie da się takich bramek nie lubić. Pół boiska sprintem. Chciał takie. Ależ teraz dobrze. Chodził Salah, Salah. Troszkę zepsuł to. To wszystko Salah zepsuł, to zepsułam, to przepraszam, widzowie. Bardzo zepsułem ten strzał. Teraz kontra, wizyt. Van Dijk 104 odzyskał piłkę. I na ten kanał wlecą jeszcze recenzje Lego. Będziemy 20 jakoś 8, 29 wleci nowe pierwsza recenzja moja. Ależ jest gol 2-0. Plan. Wracając do tych recenzji, one będą o takim takie zwykły czerwony autobus Lego plus dwa zestawy z drogą i potem spróbuję coś z tych dróg zrobić. Więc zaczynamy kolejną odsłonę tego, znaczy nie odsłonę. Kolejny raz zaczynałem. Był tu faul na zawodniku Realu Madryt. O, ależ nad bramką, bo jakiś to był mocny strzał.
Jest Casillas podanie. Jak? Przepraszam, widzowie, ale <laughs> oddał też nam piłkę. Fajnie. No, daliśmy mu on. Salah bardzo dobrze. Ustanych Salah, czy to wykorzysta Salah? 3-0. Jaka tu była akcja, widzowie? Napiszcie, która bramka się wam najbardziej podobała i w którym momencie. Bardzo ładna ta bramka. Napiszcie w komentarzu, widzę. Teraz bardzo dobrze. Salaha, Salah, Salah, Salah. Hat-trick 4-0. Znaczy mam na myśli, że hat-trick, bo on strzelił trzy, jeszcze jeden zawodnik jedną bramkę. Tutaj wypuścił do Salaha. Salah się nie myli w takich sytuacjach. Jak ma piłkę, to od razu. I my chyba będziemy jeden mecz dzisiaj grać, bo jakby to powiedzieć, będę miał chyba gości. Koledzy do mnie przyjdą. Ale to jeszcze potem. Uuu, jaka bramka! Widzowie! Zostawcie łapkę w górę i subika za tą bramkę. Salah bardzo wrzucił. Przyjęcie na i taki Mbappé w finale Mistrzostw Świata. I koniec pierwszej odsłony tego meczu. I zaczynamy drugą odsłonę meczu. Hiszpania 5 bramek strzelonych, 3 Salah, 2 ten ze Szwajcarii, zapomniałem, jak się nazywam, przepraszam, widzowie. Dalusz, napiszcie w komentarzu, jak to się wymawia. Salah, Salah kontra, Mosanych Salah, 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 Salah za Endrika ma zejść. Salah bardzo mocny strzał, ale Casillas bro. Super strzał. Co tu się dzieje? Podanie Salah, Salah. I Salah gol. Nagrywam.